Rozwój nauki i kultury w okresie oświecenia w Europie w XVII i XVIII wieku. Okres oświecenia był niezwykle istotnym okresem w rozwoju nauki, kiedy to w wielu dziedzinach nastąpiły przełomowe odkrycia i postępy. Podczas oświecenia ludzie zaczęli kwestionować dogmatyzm religijny i przyjmować podejście oparte na rozumie i obserwacji naukowej. W dziedzinie matematyki i astronomii wielu uczonych dokonało znaczących odkryć, które zmieniły sposób, w jaki ludzie postrzegali świat. Jednym z najważniejszych osiągnięć był rozwój teorii heliocentrycznej przez Mikołaja Kopernika, który zakwestionował powszechnie przyjęty model geocentryczny, w którym Ziemia uważana była za centralną w Układzie Słonecznym. Wybitnymi matematykami tego okresu byli Leonard Euler czy Pierre-Simon Laplace, którzy przyczynili się do rozwoju analizy matematycznej i mechaniki nieba. Najważniejszym odkryciem w dziedzinie fizyki było bez wątpienia dzieło Izaaka Newtona, Philosophiae Naturalis Principia Mathematica. W swojej pracy Newton sformułował trzy prawa ruchu, które stały się fundamentem współczesnej fizyki klasycznej. Jego prace nad teorią grawitacji również znacząco wpłynęły na rozwój nauki. W dziedzinie chemii w oświeceniu nastąpił przełomowy moment. Antoine Lavoisier, znany jako ojciec chemii nowoczesnej, sformułował podstawowe prawa chemii, w tym prawo zachowania masy i teorię tlenową spalania. Jednym z najważniejszych osiągnięć w medycynie tego okresu było wynalezienie szczepionki przeciwko ospie przez Edwarda Jennera w 1796 roku. Ciekawostką jest fakt, w jaki sposób Jenner dokonał odkrycia szczepionki. Zauważył, że osoby pracujące przy krowach zakażonych krowią odmianą ospy nie umierały po zachorowaniu na ospę właściwą, która była wyjątkowo niebezpieczna. Doprowadziło to do eksperymentów z zakażaniem ludzi krowią ospą, co zaowocowało skuteczną szczepionką przeciwko ospie właściwej. W dziedzinie biologii dokonano naukowej klasyfikacji organizmów, co było dziełem Karola Linneusza. Linneusz stworzył tzw. system nazewnictwa binarnego, który jest nadal używany w biologii do klasyfikacji organizmów. Warto również wspomnieć o powstaniu Wielkiej Encyklopedii Francuskiej. Encyklopedia ta zawierała szeroki zakres wiedzy na tematy od naukowych po filozoficzne, a jej redaktorzy starali się przekazywać wiedzę w sposób zrozumiały przez każdego, co było w duchu oświecenia. Oświecenie było zatem niezwykle płodnym okresem w rozwoju nauki, w którym dokonano wielu przełomowych odkryć. Odkrycia te w dużej mierze przyczyniły się do kształtowania współczesnego obrazu świata i sposobu myślenia naukowego. Kultura oświecenia. Klasycyzm. Odkrycie Pompejów w 1748 roku, kiedy to hiszpański inżynier wojskowy Roque Joaquin de Alcubierre przypadkowo natknął się na pozostałości miasta podczas prac budowlanych w pobliżu Neapolu, miało głęboki wpływ na rozwój kultury oświecenia.
Pompeje zostały zatopione w popiele wulkanicznym po erupcji Wezuwiusza w 79 roku naszej ery. Odkrycie to otworzyło okno na świat starożytnego Rzymu, co z kolei wpłynęło na inspirację wielu dziedzin kultury i sztuki. Jednym z kluczowych aspektów wpływu odkrycia Pompejów na kulturę oświecenia był rozwój stylu zwanego klasycyzmem. Klasycyzm to odwołanie się do estetyki i wartości klasycznej sztuki grecko-rzymskiej. Charakteryzował się harmonią, proporcją, umiarem oraz wyrafinowaną formą. Inspiracją tego stylu były przede wszystkim rzeźba i architektura antyczna, które można było obserwować w odrestaurowanych budynkach i znaleziskach z Pompejów. Jednym z najważniejszych przykładów architektury oświecenia jest Palais Royal w Paryżu, którego budowę zakończono w 1636 roku. Powstał on na zlecenie kardynała Richelieu, a następnie został przebudowany w stylu klasycystycznym. Innymi znaczącymi przykładami tego stylu są paryski Panteon i kościół świętego Karola Boromeusza w Wiedniu, który wykorzystuje motywy klasyczne, symetrię i proporcje, aby stworzyć monumentalną i harmonijną kompozycję architektoniczną. Styl klasycystyczny był reakcją na rokokowy przepych i ekscentryczność, propagując powrót do prostoty, harmonii i idealizacji antycznych wzorców. Charakteryzował się klarownością formy, symetrią i umiarem.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli film spełnił Twoje oczekiwania, daj lajka i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube.